Who do the shit that I do?
Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hurtworlda i w serii Dzień z życia admina. Taka seria, taka o. Ja zauważyłem, że ogólnie wam się to podoba i dzisiaj specjalnie z komentarzy labiryntyn, ten trynten. W sensie będę wpuszczał dwie myszy do labiryntu, jedną tam, drugą mysz tam. Ogólnie dużo eventów jest na live, jak byliście, to widzieliście event z crossami, zajebistym torem. Nagrać go niestety nie zdążyłem, bo potem już nie nagrywałem. Ostatnio mam w chuj kurwa zajęć, roboty i tak dalej, więc ciężko z odcinkami i staram się robić co mogę, więc postaram się, żeby było ich więcej albo częściej, chociaż nie wiem. A teraz na następnym wipe'ie, który się zaczął w piątek, standardowo, bo tak się zaczynają wipe'y, w sensie serwery są wipe'owane. Już też były eventy, tam jest i plac na jeden event, tam jest na drugi, w ogóle dzieją się rzeczy, postaram się nagrywać. Stifler buduje, bo jest jebnięty i ma coś z głową, a ja zrobiłem labirynt, w sensie Stifler go zrobił, ale ja go bardzo ładnie wykorzystam, żeby zrobić event. Także dwie myszy są wpuszczane, jedna tam, druga tam, muszę wam wytłumaczyć, o co chodzi. I tu są campfire'y, w sensie ogniska są postawione. Tylko w dwóch ogniskach jest broń. I misja jest taka, że muszą tu wleść i tylko jeden przeżyje. I tutaj w sumie nie jest trudny ten. A nie jest trudny po taki ala parkour. Jest w sumie łatwy. Szczerze mówiąc. Najtrudniejsze jest tutaj. Czego nie umiem kurwa przeskoczyć. Nie, jednak umiem. I jedna osoba, która przeżyje, dołazi tutaj i zdobywa coś. A co? To już wam mówię. Zdobędzie... Zostały mi naboje, to chuj. Zdobędzie 100 naboi, niech się cieszy. I zdobędzie G144-1, żeby nie za dużo, bo trochę osób jednak chce wziąć. I G100 albo D to 1, tak żeby nie było. Ja myślę, że to jest spoko nagroda jak dla jednej osoby. Jeżeli się uda w tym odcinku zrobić, to jeszcze będzie jeden event. Jak się nie uda zrobić, to będzie w następnym odcinku po prostu. A tam będzie masowe PvP. Także zacznijmy zabawę. Ja sobie idę. Najpierw idę sobie tutaj. Kurwa, ja tam nie trafię. Dlatego też zrobię tak. I spadnę pod ziemię pewnie, znając życie zaraz, bo noclip jest zjebany. Za mapą. Dobra, jest gitara. Teraz trzeba dać znać i zaczynamy evencinho. Teraz się nie będę chwilę odzywał. Kto chce na event?
Proszę się zgłosić na czacie. Czaci by było, dobra, będzie czacie. Jestem analfabetem, jak mi stoi przede mną mikrofon, nie widzę klawiatury, to mnie kurwica bierze. I zobaczymy, kto ten. Ja, dobra, Zik pierwszy. TP, Here, Zick był pierwszy chyba, znaczy ten. Dzień dobry, czy pan jest gotów?
Siema. A na co?
Następny będzie Nersif.
A ogólnie ta.
To dobra, to pan tu stoi. Chwilę, zaraz tłumaczę, moment.
Dobra, dajesz.
Nersif, dobra, następny zaraz będzie. Dobrze, że mnie słyszą chociaż. Dobra. No clip był. Czy wyłączyłem? Chyba wyłączyłem. Zobaczymy, czy im się uda. Dobra. TP, Here, Ner, Sif, tak? On tak był? Kurwa, nie tu wpisuję. Czy? Nie, Toxic będzie, dobra. Bo on miał trochę inny nick tamten gościu. Dobry. Pan tu stoi? Halo? Myszy. Dobra, słyszycie mnie?
No, dajesz.
Dobra, więc tak. Zobaczcie, czy możecie drzwi otworzyć.
Możemy.
No to go! I teraz tak, jesteście w labiryncie, w campfire'ach macie broń. Jeden z was przeżyje, musicie dojść do wieży, która jest gdzieś po środku i na samej górze macie jedno C4, jedno deto i naboje do pompy w sztukach 100. Powodzenia. I teraz zobaczymy, kurwa. Stąd będzie widać ładnie.
Ej, halo, bo ja się zbugowałem.
O, ten już się zbugował. Kurwa. No, to ładnie. Poleciałem. Gdzie ty się zbugował?
Halo, panie admin. Halo, panie admin, zbugowałem się.
Gdzie on się zbugował, kurwa? Gdzie ty jesteś? Jak ciebie nie ma? Kurwa. Halo, gdzie ty jesteś, kolega? Żyjesz? Aha, gówno. Gdzie on, kurwa, jest? Tu jest skrzynka jakaś, nie wiedziałem o niej w ogóle. O kurwa. Czy on go zabił?
Ty żeś się tam zbugował dalej?
Co ja mogę zrobić?
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
No, weź przyjdź tam, gdzie mnie tepnąłeś. Po prostu otwórz... O, halo.
Już? Możesz czy nie możesz? Proszę.
O, teraz...
Dobra. Niech se szukają. Ten tu chodzi cały czas, biega, także tamten ma farta. Ja to przeszedłem, słuchajcie, w 30 sekund ten labirynt. Stifler mnie wpuścił z tamtej strony, tak, bo biegłem, że od razu trafiłem. Ale oni są obok siebie. Także jest beka. Słyszą się w sumie.
Ty, a ja mam go zabić, czy co?
No, musisz go zabić i tak, i tak, bo tylko jeden się stąd wydostanie.
Spoko.
I vice versa w sumie. A ponieważ na noclipie nie słychać. Jeden szczur już doszedł. Nie dosyć, że zbugował, zdążył przejść. Zobaczymy, czy mu się kurwa uda ten. Nie wyjebać się. Ten tu, o, kurwa.
O kurwa.
O, wyjebie mu? Nie widział go. Widzi go.
Dobra.
Zabił go, dobra. To jednego mniej, no. Kolega ma szczęście. Pytanie, w ile kolega przejdzie parkour teraz. Jest prosty, spokojnie. Nie denerwuj się. Popatrzymy. Dla niego nie jest chyba prosty. Co on kurwa robi? Ja wam zaraz pokażę, jak się to przechodzi, żeby nie było, że ja tak gadam, ale ja już to przechodziłem kilka razy. <clears throat> O. Ja myślę, że on tam nie dobiegnie. Prędzej się połamie. Tak myślę. Co on kurwa robi? Spokojnie. Masz czas. W ogóle się nie przejmuj. Nieważne, że twój nick potem będzie kojarzyło z 10 tysięcy osób jako gość, który nie umie skakać.
Co ty pierdolisz? Chłopie, ja jestem najebany.
<laughs>
Dobra, czekaj.
Z rozbiegu spróbuj.
Cofnijmy się trochę.
Kurwa, co on robi? Nie wierzę w niego. Po prostu, kurwa, no nie. A ci piszą dalej na czacie, że ja. No to nieźle.
Co tam u ciebie? Opowiadaj.
Nie, no spoko, jakoś życie mija, nie? Ja sobie, wiesz, SMS-y sobie popiszę, tu z widzami sobie porozmawiam, a ty się tam nie stresuj, nie? W ogóle, wcale.
Normalnie, patrz, chłopie, już wbijam.
Ta, no na luzie, dajesz radę. Po raz ósmy, ale do 3 razy sztuka podobno. Co on kurwa robi?
Różnie to bywa, powiem ci.
Nie wiem, co ty próbujesz zrobić, ale spoko. O, no i jest progres.
No, o. O kurwa, to tam?
No, to nie trudne jest całkiem.
A kto to robił?
Stifler, to na niego wyzywaj.
A on to w ogóle przeszedł?
Ta, no to jest proste, kurwa, ja to w minutę przeszedłem całe. On się tu spierdoli.
To dawaj mordo, napierdolimy się.
I <laughs> będziemy chodzić.
Gdzieś na zjeździe. I spróbujesz.
<laughs> Jak to wariat jest. Nie no, przekozak. Końcóweczka. Ostatnie dwa skoki. No i w las. No i pięknie.
O, wygrałem, halo.
Dzień dobry. I ładnie. I teraz...
I teraz mam prośbę, nie?
No, do kogo cię mam tepnąć?
Do Kendricka dawaj.
Do kogo?
Do Kendricka.
Jak to się kurwa pisze?
Czekaj, napiszę coś.
Weź na czacie napisz. Gdzie on to napisze? Kendrick. Kurwa, jak to się pisze?
O, ten Kendrick, widzisz?
A, Kendrick, dobra.
Mogę coś na koniec powiedzieć?
Kurwa, ja chcę coś mówić.
Mordo.
No, dawaj.
Jebać haszera. A teraz możesz mnie tepnąć.
Aha. Ja dramy robić nie będę, to nie ja powiedziałem.
Tylko ja, spoko.
No i poleciał. Kurwa, kolega poleciał. Dobra, idę tam tego trupa pozbierać, zrobimy takie małe cięcie. Nie, nie wyszło. Jeszcze raz. Dzień dobry, witam serdecznie bardzo. To znowu ja. Tura numer 2. Lecimy z tym koksem. Zobaczymy teraz. Nie mogę też za dużo tego. O kurwa, dobra, zaczęło się. Marci. Nie wiem, taki gościu był. Chyba? Dobra. Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Czy pan posiada swoją broń? Posiada. A czy pan posiada amunicję?
Tak. Nie.
Kłamiesz. Dobra, teraz tutaj ładnie stoisz i ja ci zaraz wytłumaczę wszystko. Tylko muszę stąd wyjść. Jakoś tak. Kurwa, czekajcie. Tam muszę przejść. A nie chcę pod mapę spaść znowu, bo tu się z dupy pod mapę spada straszliwie. O, dobra.
Dobra, jest git. Beniu. Pierwsze lepsze, które mi przychodzą ten, które zauważam. Co jest? Dzień dobry. Czy pan posiada swoją broń?
Dobry.
Tam nie otwieraj drzwi, bo słyszę. No.
Mam, tylko że nie naładowaną.
Dobra, proszę. Dobra. Czy jeden z drugim mnie słyszą?
Tak.
Sytuacja jest taka. Jesteście w labiryntu. Proszę nie używać młotka, bo rozjebie mózg. Musicie... Jeden z was przeżyje. Taka sytuacja jest, więc jak się spotkacie, to musicie się zabić. Ale pocieszające jest to, że na górze jest jedno C4, jedno deto i tyle. Także powodzenia, have fun, możecie wyjść, bawcie się.
Okej.
Śmieszan. Znaczy na razie tam tego nie wrzuciłem, zanim parkour przejdą, to ja zdążę to wrzucić. Od razu sobie wezmę G, D to 1, G144 1 i patrzę, jakim idzie. Zrobimy flashbanga. Zrobię tak. O! Teraz widzę wszystko, normalnie jest fajnie. No ale przeszukują te campfire cwaniaki. Ale oni nie wiedzą jednej ważnej rzeczy, że oni są w oddzielnych labiryntach. Oni myślą, że są w jednym, a te labirynty są przedzielone. Z jednego jest wejście tu, a z drugiego tam o. Taka sytuacja tutaj jest, więc tutaj akurat są bezpieczni, ale potem już jest słabo. Dobra, gdzie oni są? Jeden jest tu. Ja po tym labiryncie biegałem tylko raz, a parkour robiłem ze 3. Więc w sumie nie jest to trudne chyba. Bo, znaczy nie wiem, może ja miałem po prostu jakiegoś mega farta, bo naprawdę labirynt przeszedłem mega szybko. A z parkurem to co innego, ale też się da łatwo przejść. Na easy. To wam zaraz pokażę, o co chodziło, bo z lotu to co innego, jak się tam biega po tym. On był blisko. Tego nie widać, bo tutaj Stifler część zamurował. Tego pachkucha. W sensie labiryntu. Nie, jest tu, dobrze. O, wbieg. Także, jak takie myszy, kurwa, myszyska. A, on też jest cwany, będzie wchodził na mur. Nie, jednak nie. Ten się skrada, kurwa, jaki wariat.
Dobra, chyba mu się nie udło. Nie tą stroną. Czy... O, dobrze. To teraz ta druga część. Oho. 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 Dojechał go. Ale go zaciukał. Normalnie. No to tutaj w tym etapie jesteś wygrany, teraz jeszcze tylko musisz wejść na górę. Jakimś magicznym sposobem.
Okej.
W wieży jest księżniczka.
Jeszcze raz może powtórzyć?
W wieży jest księżniczka.
No taka dobra?
Julka. Za darmo. Żartowałem. Dobra, może mnie nie zrzuci na dół? Nie, nie zrzuciłem je. Żeby był efekt taki dla niego, wiecie, że on sobie tu wejdzie i weźmie, to ja mu to odłożę.
Good.
Ten tutaj, kurwa, poprzedni kamień odłożył, co wariat. Jak mu idzie?
A nagrywasz czy nie?
Nie, ja ani trochę. Dobra, idzie.
Masz kurde.
Nie, nie ma tragedii. Poprzedni, który po tym skakał, był najebany, także wiesz, dał radę.
A, no to luz. A wysoko? O kurde.
Z 5 metrów.
A jest jakiś czas ograniczony, czy nie?
Nie, no nie, dam ci szansę. Prędzej się zabijesz niż czas by ci minął, także spoko. No to kurwa jest łatwe przecież. No i to jest najtrudniejsze, bo tutaj można się zjebać po prostu. No właśnie tak.
No nie wierzę.
To jest... Trochę mnie to lepiej ekranem, ale to jest najchujowsze, ja tego nie umiem przeskoczyć. Znaczy... No i kolega nie wygrał. Biedny. No niestety. Zepchło go i chuj. Tutaj trochę podrzuca.
I need to eat.
O kurwa, ten to miał rzeczy, co miał.
Oh yeah. That was good.
A to następnemu wsadzę, będzie o nagrodę. No. A. Too late. No dobra, to co? To małe cięcie zrobię, tylko dołożę tutaj, żeby nie było, że kłamię. Kurwa, czy coś. Proszę mnie tam wpuścić. Kurwa, no clipem se tam wejdę. Albo i nie. Boże, kto wymyślał ty... Kurwa. Nie można, żeby normalnie wejść nie można było. Dobra. Jest git. Dobra. Następny wygra to. A, dobra, pompy mu nie dam. A tego też nie.
Oh yeah. That was good.
A, kurtkę dorzucimy. A, dobra, jeszcze plecak zbora niech ma.
No tu jemu, że prędzej zginie. Się zjebał? Na krzywy ryj? Dobra, to teraz czekajcie, mam ammo, mam dwie pompy jeszcze. Dobra, jest spoko. Nie będę robił cięcia, bo mi się nie chce.
I need to eat.
No clipem tu sobie wejdę.
Oh yeah, that was good.
Dobra. Następna osoba. Nie ma przebacz, no zginął to zginął. Taraza. TP, here, Taraza. Taras? Jakoś tak, nie? Dobra. Hasher. O, weźmiemy Hashera. On tak się pisze, czy... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana youtubera. Takiego gościa po fachu. Stwierdziłem, że ciebie wezmę. <clears throat> Czy posiadasz amunicję?
Nie.
To już posiadasz. Dobra. Teraz proszę grzecznie tu stać, bo muszę ci konkurencję załatwić.
Respione.
No a jak? Respiony jak zawsze. Co tam?
Patrz, nie musisz respić.
Co? Odleciałem, to już chuj. Co tam miałeś? Czekaj, co on tam miał? O kurwa, ale mnie rzuciło.
I'm so hungry.
Młotka mi proszę tam nie używać, bo ja widzę wszystko.
Oh yeah, that was good.
Tu jest jakaś skrzynka, kurwa. Wyjdź mnie. Halo. Dobra. No klipa mogę wyłączyć. Proszę, kurwa, iść. No i chuj. Zaciąłem się we własnym, kurwa, labiryncie się zaciąłem. Przejdź mnie tu. Dobra. I... Prezydent. No i git. Dobrze, przestają pisać. Dobra. Dzień dobry. Czy posiada pan amunicję? Pewnie nie.
Nie.
Proszę. Dobra. Wy, proszę nie wychodzić.
Freta.
Czekaj, tam się...
Freta.
Yeah, that was good.
Co jest? Co tam?
Bo ja się muszę odłożyć.
No to teraz to już trudno było nie brać udziału. Dobra, słuchajcie.
Ale to ja miałem maina i co teraz?
Co miałeś?
Itemy na budowanie maina mam teraz i co?
To sobie tu odłóż, potem ci oddam. Wyrzuć sobie je. Tutaj, gdzie jesteś. Tam, gdzie byłeś, wyrzuć. A ty tam stój, drugi.
Ale tu znikną.
Nie znikną. Mówię ci.
Jak nie znikną? Znikają itemy.
Zaufaj mi, wyrzuć na ziemię. Zabiorę mu, kurwa, wszystko. Czekajcie, wezmę tylko tak, żeby się nie pomieszało.
Dobra, będzie na ciebie.
Dobra. Czekaj, tam kolega się przygotowywuje, dobra. Już? Dobra. Panowie, jesteście w labiryncie. W wieży, musicie dojść do wieży, w wieży jest jedno C4, jedno D, to powodzenia, możecie już wyjść. A, przypominam, musicie się zabić. Hehe, jeden z was może tylko przeżyć.
Ustawię im set time.
To po...
Co?
Nic, nic.
No, bawcie się. Wezmę mu te rzeczy, zbiorę, kurwa, bo przecież będzie płakał potem. O kurwa, chyba przesadziłem. Dobra, co on tu miał? Itemy na budowanie maina, no nudzi mu się w życiu. Normalnie mu się nudzi w życiu. Ty rzeczywiście miał itemy. No wariat.
Oh yeah.
Dobra, gdzie oni są?
That was good.
Teraz trzeba obserwować. Czekajcie, czy mi się nie pojebało. Podniosłem wszystko. I tak mi się pojebało. Dobra, tutaj miał 83. Dobra. Jakoś mu to potem oddam. Na razie muszą się i tak pozabijać. O, ten już wchodzi. Ten szybki. Który to prezydent? Ale Hasher też nie ten. O, chyba będą mieli niespodziankę. Czy tu będzie bliskie spotkanie ze śmiercią? O kurwa. No i Hashera zabito. Powiem ci, że pierwszy etap masz z głowy. Zajebali Hashera. Także, no, dobrze ci idzie. <laughs> Kurwa, nie wierzę. Dobra, czekajcie, tam wezmę rzeczy. A, tu są rzeczy. To gitara. No zapomniałem, że odłożyłem. No i tyle.
Oh yeah. That was good.
<laughs> Zaskoczył mnie. <laughs> To ładnie. A temu do jak idzie? Bo widzę, że tak niepritomny trochę. Dawaj, dawaj. To jest jego chwila prawdy. No, tak mniej więcej. Dobra. Tu się dostał. Szczurek. A Hasher był blisko, no. Tylko że no go zaskoczył. W sumie pierwszy wbieg do wieży. No to jest proste. Mówię wam, najcięższe jest to tutaj. Ja wam zaraz to pokażę. O, nie spierdolił się. Nie wiem, dla mnie to jest najcięższe. Congratulations, my friend. To kogo cię tepnąć?
Wezmę sobie tak zrobię. Co? Do kogo cię tepnąć?
Trzy wil.
Jak to się pisze? Weź mnie to napisz.
No co ci masz?
A, widzę.
A odcineczek będzie?
Może? Czekaj, czy mnie usłyszał. Dobra. I teraz jeszcze do Hashera. Także ja zrobię małe cięcie i zaraz wam coś jeszcze pokażę a propos tego, jak to wyglądało ten labirynt. Tylko potem muszę mu polecieć itemy odnieść, bo kappa. No. Dzień dobry po przerwie, słuchajcie, teraz ja spróbuję przejść ten oto tor. A tak szczerze mówiąc, przechodziłem go raz i nie wiem, nie pamiętam jak to się robiło, ale wiem mniej więcej gdzie co jest. Znaczy tak biegnę jak biegłem wcześniej, to wam od razu pokażę, da się to szybko przejść, o ile tego nie spierdolę oczywiście. Tu spierdoliłem. I coś mnie podrzuca, nie wiem czy nie mam noclipa jakiegoś włączonego, czegoś dziwnego takiego. A swoją drogą to ten tor budował, teraz się dopiero dowiedziałem, że budował go Hasher ze Stiflerem, więc Hasher w sumie przegrał na czymś, co sam wybudował. Trochę kappa. Nie no, zaskoczył go gościu, to akurat się nie dziwię. O kurwa. Ale się nie zabiłem. I ten parkour w sumie tutaj jest całkiem prosty. Czekajcie, jeszcze tylko włączę ten. Włączę światło, żeby był flashbang. Jedyne co dla mnie jest trudne, co ogólnie nie jest trudne, ale dla mnie jest trudne, to jest to, bo tu potrafi zrzucić. I potem ta druga opcja, o której wam mówiłem, ta deseczka taka. Aczkolwiek mam nadzieję, że już się nauczyłem ją przechodzić, więc to super trudne nie było. To jest, wygląda na trudne, ale jest bardzo proste. Wystarczy po prostu sobie tak zawinąć. Tyle w temacie. I to jest coś, co mnie przeraża, czego nie lubię. Ale można to zrobić stąd i wtedy jest prosto. Bo ja wcześniej to robiłem spod ściany, to wtedy jest w chuj tragicznie. I tyle. I tak mniej więcej tyle trwa przechodzenie tego. Także troszkę im się w sumie zeszło. Wiem, że oni się jeszcze zabić musieli, ale zabicie to kwestia kilku sekund. Będę się da przebiec, da się nawet przebiec w sumie. Także tyle. W tym odcinku tyle. Ja przygotowuję następny event. Pewnie inny, większy, masowy. Początków wam go nie pokażę, bo tam już są początki wybudowane. Więc może być tak, że będzie odcinek po odcinku, będę go nagrywał, ale pojawią się pewnie z odstępem od siebie. Także ja się z wami żegnam, możecie zostawić łapkę i suba. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście w komentarzach piszcie swoje pomysły, bo jak widzicie korzystam z waszych pomysłów i chcę zrobić coś tak jakby z wami, więc wykorzystuję to, o czym piszecie. Myślę, że to jest coś ciekawszego niż jak robię coś sam i mam tak na wszystko wyjebane. Jest jakaś taka interakcja i możecie swój pomysł zobaczyć w jakimś tam dziwnym moim czy tam Stiflera wykonaniu. Także trzymajcie się, cześć!
Do the shit that I do.